Cezary Kaczmarek, na co dzień Czarek, założyciel Kaczmarek Electric. Na co dzień pomagam Leszkowi w zarządzaniu Kaczmarek Electric.
Urszula Kaczmarek, założycielka Kaczmarek Electric. Aktualnie odpowiadam za działania społeczne w firmie.
Pierwsze siedem lat to było taki jeden wielki ciąg bez życia prywatnego, gdzie w zasadzie całą swoją energię poświęciliśmy na to, żeby, żeby w ogóle jak gdyby wejść na rynek. Robiliśmy to w końcówce lat dziewięćdziesiątych, w związku z tym też był zupełnie inny rynek i, i, no i tak z dzisiejszej perspektywy na pewno było łatwiej wystartować, bo, bo nie było limitów kredytowych, tak jak dzisiaj, yy, które trzeba zabezpieczyć, nie było ubezpieczycieli. No, dużo się jak gdyby odbywało na takim zaufaniu i nawet te limity yy, uzyskiwało się tak naprawdę właśnie na zaufaniu, a nie na wiarygodności, jak gdyby, która wynika z wyników finansowych. Dzisiaj to zupełnie inaczej wygląda. My, my po paru latach tak naprawdę doszliśmy do takiego momentu, że no, fajnie by było tym do naszym doświadczeniem się podzielić i, i też no, otworzyć się na taki model właśnie partnerski, agencyjny, gdzie możemy właśnie wspólnie sobie wzajemnie pomóc, czyli nasz partner pracując lokalnie, działając, nas wspiera, a my też go wspieramy. Nie musiał jak gdyby przechodzić tych trudności, które myśmy mieli na samym początku. Mogliśmy się podzielić swoją wiedzą, doświadczeniem, ale też zapleczem, którym zaczęliśmy już powoli dysponować i ono się tak naprawdę z biegiem lat cały czas rozwijało i rozwija. Ale też nasi partnerzy z tego fajnie korzystali, bo się naprawdę świetnie rozwijali. Jak dzisiaj widzę, jak nasi partnerzy osiągają taki sukces wielowymiarowy, tak? Czyli z jednej strony no, osiągnęli sukces zawodowy, bo, bo są rozpoznawalni lokalnie, są doceniani, szanowani przez klientów, to z drugiej strony też osiągnęli duży sukces osobisty, tak? Bo spełnili swoje marzenia niejednokrotnie o wybudowaniu domu, o kupieniu mieszkania. Cieszy nas to, że, że oni wraz z nami też mogli po prostu do, do tego dojść i to jest dla nas chyba taka największa satysfakcja, że w tym modelu sobie wzajemnie pomagamy, tak? Czyli my staramy się pomagać naszym partnerom, żeby właśnie osiągnęli taki sukces, bo niejednokrotnie oni pracowali gdzieś na etatach, gdzie no, mieli pewne ograniczenia. Tutaj w tym modelu agencyjnym nie ma ograniczeń, to jest ograniczenie tylko i wyłącznie spowodowane jakby ich zaangażowaniem, bo tu nie ma żadnych limitów. Mogą po prostu osiągnąć sukces, no i oczywiście my też na tym korzystamy, tak.
Gdybym dzisiaj miała nasze wartości ustawić w kolejności, a są nimi partnerstwo, pasja i profesjonalizm, to najbardziej, najbliższe mojemu sercu jest partnerstwo. No, cała nasza historia Kaczmarek Electric, można powiedzieć, to właśnie budowała się na partnerstwie. Są to wartości tak naprawdę, które są w nas Takie naturalne. Dzięki tym wartościom jakby wyczuwamy po drugiej stronie właśnie ludzi i, i, i można powiedzieć, tak jak wcześniej mówiliśmy, przyciągamy się jak takie magnesy, tak? Także na tym nam właśnie też bardzo zależy, żeby po drugiej stronie też mieć osobę o takim zaangażowaniu, cieple i, i której się po prostu coś chce.
My od samego początku budowaliśmy firmę e, wspólnie, tak? My nigdy nie traktowaliśmy tak naprawdę pracowników jako pracowników, tylko jako tak naprawdę partnerów. I też widzieliśmy, że ci nasi pracownicy mają jakieś ambicje, chcą się rozwijać i mamy naprawdę mnóstwo przykładów, nawet tutaj ten przykład Wojtka Ciężkiego, który no, miałem takie poczucie, że no, on już jak gdyby chce coś więcej, tak? No i usiadłem z nim i jak gdyby porozmawialiśmy, mówię, Wojtek, to może spróbujcie z Agnieszką właśnie przejść na agencję. No i otworzyli taki mały też sklepik, tak jak my trochę zaczynaliśmy w Kargowej, też na takiej małej powierzchni w Sulechowie. Super jak gdyby się rozwinęli, tak? Już wybudowali własną hurtownię, już tam też dzieci współpracują, stworzyli super zespół. Tych oddziałów mamy już dużo i tych partnerów też mamy dużo i są różne sytuacje losowe, też jest kwestia sukcesji. I my też wychodzimy w drugą stronę, że w wielu przypadkach my w różnych sytuacjach partnerom pomagamy właśnie od, kupując od nich biznes i go dalej prowadząc, a oni też mogą albo nam pomagać, albo się rozwijać w naszej strukturze w innych rolach i też mamy takich przykładów sporo. Albo po prostu no, chcą już odejść na emeryturę, albo chcą po prostu zająć się czymś innym. Jesteśmy organizacją dość elastyczną i, i, i patrzącą tak naprawdę na to, to jest dobre dla dwóch stron, bo to oczywiście zawsze musi być dobre dla dwóch stron i staram się wsłuchiwać te potrzeby, tak.